Jak wiadomo, społeczność gminy Gołymin i okolic od kilku tygodni żyje akcją charytatywną, zbiórką pieniężną na operację dosyć poważną naszego małego mieszkańca Stasia, który ma ponad 5 lat. Urodził się on z wrodzoną wadą serca i jest niezbędna operacja kardiologiczna w Instytucie Chirurgii w Rzymie. Działania polskiej opieki, że tak powiem, zdrowotnej były czynione, no ale na dzień dzisiejszy były to zabiegi i operacje doraźne, które nie wystarczają. A więc fundacja, do której rodzice się zgłosili, sprawą całą pokierowała i jest taka operacja zaplanowana w Rzymie, jak powiedziałem. Całość operacji związana z pokryciem kosztów tejże operacji oraz rehabilitacji i spraw logistycznych wynosi dosyć sporo pieniążków, bo tylko sama operacja kosztuje prawie 140 tysięcy. Znaczne środki już zostały zebrane, jednak wiele osób, instytucji czyni zabiegi i zbiera dalej. Dlatego ja mam taką prośbę w imieniu małego Stasia, jego rodziców i swoim własnym, jeśli koleżanki i koledzy radni oraz obecni tutaj na sesji zaproszeni goście mieliby ochotę wesprzeć taką zbiórkę, to serdecznie bym prosił i z góry dziękuję. Zostawiam tutaj puszeczkę i informacje na temat samej choroby. Chcę tylko nadmienić, że jest to wrodzona wada serca. Wiąże się ona u Stasia z zarośnięciem drogi powrotu komory prawej serca oraz skrajnej niedrożności tętnic płucowych. Najmniejszy wysiłek powoduje sinicę.